Dzień dobry, właśnie jesteśmy na osiedlu Piastowskim dziewięćdziesiąt osiem i wchodzimy do nowego szajsa, niestety. Zniszczonego już, oczywiście. Dobra, zamykamy, jedziemy na górę. Dobra, jedziemy. Cześć. Jak pytacie się, dlaczego jestem tak ubrany, to już wam odpowiadam na to pytanie, bo dzisiaj mam chrzciny, więc przez to jestem tak specjalnie ubrany. Ja tutaj na osiedlu Piastowskim, wiecie? Piąte, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte.
Piętro dziesiąte.
Jedziemy na zero. Drugiej nie, windy nie będę nagrywał, bo jest taka sama w sumie praktycznie, więc bez sensu. Więc nagram tylko tą jedną po prostu i... O Jezu, ale trzęsie, jak jedzie w dół, naprawdę. Co to jest? Co za złom. No czekajcie, wcisnę też P, bo nie wiem, na którym się zatrzyma, wiecie? No poczekajcie, bo mi ostrości nie chcę złapać. Mam Sajszunga, więc, ale nie chcę mi ostrości coś złapać, posłuchajcie. O, P, no zero.
Piętro zero.
Dobra. Idziemy z tej windy. Czekam, aż się zamknie. Więc o winda oceniam tak pół na pół. Połowa na połowę. <laughs> Wolę bardziej zręby.